Ziomeczki, z tej strony Stachson i w tym, widzowie, odcinek taki. Dawno nie było takiego kadru. W tym, widzowie, odcinku wasze Q and A, tak, to, to jest ten odcinek, jak pewnie zresztą widzicie po miniaturce. Q and A, które miało być miesiąc temu, bo ja w ogóle zrobiłem tego shortsa. Ja w ogóle czekajcie, która jest godzina, bo muszę z kolegą potem jeszcze grać, pograć chciał. Y, Czekajcie, znajdę tylko ten film, y, gdzie jest y, Q and A, że zadawajcie pytania do O. I to było, widzowie, ten short osiemnastego kwietnia, czyli miesiąc równy. No i dzisiaj, widzowie, przychodzę wam z pomocą. Jest siedem komentarzy pod tym shortsem. Nie jest to duży, ale dobra. Większość też osób pisało, że jeden, dwa, wiecie. Dobra. Więc zaczynamy, widzowie, z pierwszym pytaniem od Emilii Białeckiej. Siema. Pierwsze, do której... To, co ja czytam? Nie no, dobra, czekaj. Pierwsze, y, czy masz Discorda? Y, Mam Discorda, tak. Y, właśnie nie mówiłem wam. Y, będzie shorts właśnie z moim nickiem i będzie, kto ma Discorda, będziecie mnie, jeżeli może... Mo, czemu ja dzisiaj roz, mówię jakoś tak dziwnie, nie wiem. Y, będziecie mnie mogli dodać na Discorda, kto ma. Dobra. I drugie, czy masz brata? Mam brata, nawet trzech mam braci, jedną siostrę. Więc tak, pozdrawiam Emilia Białecka za to pytanie. No i dobra, teraz kolejne pytania. Lecą do od Marcino, jak on, jak on się nazywa? Marcino dwa. Pozdrawiam i dobra, pierwsze. Yy, czy pierwsze, czy ty, czy ty też lubisz oglądać podczas grania, bo ja lubię. Powiem tak, kiedyś, jak grałem w Brawl Starsa, jeszcze nie nagrywałem, ym, robiłem tak, że wchodziłem w Google i włączałem sobie jakiś film. I potem wychodziłem z Google i ten film mi normalnie zostawał w rogu. Ja sobie grałem i w tym czasie oglądałem. Ale odpowie- odpowiedzieć na to pytanie, tak, lubię. I też jak coś jem, to też lubię oglądać coś. Co? Nie no, nie wytrzymam, nie? Więc tak, lubię. Yy, dobra, drugie. Czy będzie kolab z jakimś youtuberem? Nie, nie wiem, jak to się czyta tak szczerze. Wiem, o co chodzi, ale nie wiem, czy to tak się czyta. Sorry, jak coś. Nie wiem, może kiedyś, ale wątpię. Znaczy, nie to, że wątpię. Kiedyś może będzie, nie? Ale na razie nie planuję, więc no. Tak, na razie nie planuję. I trzecie, grasz w Fortnite'a. Grałem w Fortnite'a kiedyś. Kiedyś tak, kiedyś grałem w Fortnite'a, ale już nie gram i w sumie zapomniałem, jak się gra ten Fortnite'a. Ale wrócę do Fortnite'a, będą odcinki z Fortnite'a, więc będzie Fortnite. Więc pozdrawiam Marcino dwa za te pytania. I dobra, teraz Jamu Plus, to jest chyba ten.
To on chyba, albo jakiś inny. Ale ja go chyba ogólnie kojarzę. Dobra. Pierwsze pytanie. Pierwsze, kiedy pokażesz twarz? Nie wiem, może na jakimś specjalu, ale to takim, jak ja już na dużo subów. Nie mówię, że na sto tysięcy, milion, to nie o to mi chodzi, ale może na dziesięć, może nie wiem, nie wiem kiedy. To ja na to nie odpowiem wam, tak lub nie. Bo nie wiem tak szczerze kiedy jest, nie myślałem nad, te, nad tym, o tym nawet, więc no tak. Więc nie wiem kiedy. Mogę mieć do ciebie numer? No nie, no niestety nie. No ale jak masz Discorda, to ten będzie potem shorts i będziesz mógł mnie dodać na, na Discorda. Więc tak. Dobra, drugie pytanie. Ile masz lat? Yy, nie odpowiem, nie, <laughs> nie odpowiem na takie pytanie yy, niestety, więc jak coś, nie pytajcie od razu, jak będą kolejne Q and A. Dobra. Trzecie, czy będzie więcej filmów z A, bo bardzo ta seria mi się yy, podobała. Tak, pewnie. Znaczy, no na razie ogólnie, jak widać, yy, jest spokój. Spo- A, podłoga, podłoga. Ale no, no na razie wszystko jest ok, ale nie wiem, czy nic się nie wydarzy jeszcze, nie? Bo może coś w wakacje, tam na dworzu coś będzie się działo, nie wiem. No nie powiem wam tego, ale dobra. I zostały ogólnie dwa pytania. Więc dobra, ja to zalajkuję od razu. Wszystkie komentarze zalajkuję oczywiście też. I dobra, yy, pozdrawiam Dżemu, Dżemu Plus. Dobra, przedostatnie pytanie. Czy masz zestaw Mąka z Minecraft Film? Ma. Czy masz zestaw Mąka? Chyba, nie wiem, czy do końca ci mu chodziło o to, ten, czy, czy masz zestaw Maka z Minecraft Film. Chyba o to, nie wiem. Ale tak, jadłem zestaw McDonalda, Minecrafta w McDonaldzie. No dobry nawet, ale ten sos mi jakoś nie przypadł do gustu, bo taki trochę, jakby był ostry, to tak, ale on był jeszcze, jak to się nazywa, kurczę. <sighs> Tak wyleciało mi z głowy, no widzicie. Dobra, i ostatnie widzowie pytanie od Nelodon, pozdrawiam Nelodona. Kiedy zaczniesz iść na dwór? No, ja wtedy, y, odpowiem wam na to pytanie. Ja wtedy miałem taką, że długo w sumie nie wychodziłem na dwór, bo byłem przeziębiony i takie tam. No i no, no, no wiadomo, to było miesiąc temu, nie? Więc to nie odpowiem na to teraz, no bo już wychodzę na dwór. No więc jak mam odpowiedzieć? No ale tak, no zacznę wychodzić, no. No wychodzę, nie? No i dobra, widzowie, ogólnie yy, jeszcze jest A, i to jest jeszcze w ogóle Dżemu Plus napisał, bardzo czekam na te Q and A i nie mogę się doczekać. I mam, no mam dysy, mam Discorda, więc tak. No dobra, widzowie, no to tyle to by było pytań. Więcej nie ma, widzowie. Nie ma, widzowie, więcej pytań, no więc tak, no. Q and A zrobione, <laughs> można powiedzieć. To jest w ogóle mój stary telefon, ale dobra. No więc, widzowie, Q and A zrobione. Jeśli yy, dobrze odpowiedziałem i ten, możecie zostawić łapeczki w górę oraz subskrybować ten kanał, bo chciałbym do końca roku szkolnego wbić, albo po prostu do końca wakacji wbić tysiąc pięćset subów. Wiem, pewnie mi się nie uda, <laughs> ale chociaż tysiąc czterysta, taki mój cel. No, może. Znaczy, no, jakby było, to jakby się udało, to fajnie, nie? Dobra. Jeszcze mówię, odcinek Wam się podobał, strzelcie suba, łapki, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, kolejnych Q and A. Będzie jeszcze kiedyś tam Q and A, ale to, to już dopiero kiedyś. Q and A zrobione, pytania odpowiedziane już mam z głowy, <laughs> nie no. Więc trzymajcie się, widzowie, do zobaczenia. Pamiętajcie, filmy codziennie o dziesiątej dziesięć. Trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra. Nara!